Dobra, to mów. Cześć, dzisiaj odbudujemy dom. No tak mów. No słyszę, bo ja już cię oglądałam, bo dam teraz głos na maksa. Dobra. No mówisz, cześć. Dzisiaj będziemy odbudować dom. No cześć, dzisiaj Olek mi odbuduje dom, bo on jest budowniczym, bawimy się w Minecraft. Y, nowy dom. I tamten dom to mojej koleżanki, ale ja go zbudowałam. Ja tam mieszkam też, ale tam jest pusto na razie. A drzwi muszą być. Dzień dobry. Czekaj, stop, Olek. Czekaj, ja uruchomię drugiego pa... Co, mama? Jem! E, ja uruchomię drugiego pada. Albo nie, nie, to nie. To masz mi budować ten nowy dom. Dzień dobry, proszę wejść. Nie, bo ja nie mogę. E, mogę w tym nawiedzonym, bo wtedy no lubię takie domy. E, dobra, ja będę panią, dobra, ja będę, nie będę starszą panią, dobra. E, a przepraszam, e, ja, ja tu sobie zbuduję saunę, bo ja umiem budować, ale domów to nie, tylko baseny, bo ja mieszkam przy takiej saunie i mi kol... Nie, ja już, ja już wiem jak. Bo mi kolega pokazywał, ale on nie umie też jak ja budować domy. Olek. Kolejny stracony odcinek. To ja mam te ciągle odcinki wyrzucać?